Witajcie! W tym odcinku Wam pokażę, jak zrobić fajerwerkę w Minecraft. A więc najpierw Wam pokażę, jak zrobić fajerwerkę dekoracyjną, a później Wam pokażę, jak zrobić fajerwerkę do elytry. Dekoracyjna to potrzebuje prochu i barwniku. Może to być dwa, może to być jeden barwnik. Może to być ile tam chcecie barwników. Kombinacja nie jest ustalona. I wychodzi Wam takie coś. Serio, nie wiem, co to jest. I potrzebujecie proch i papier i to coś. I właśnie nie musicie to w taki sposób układać. Możecie to wywalić tam, gdzie chcecie. Oczywiście w crafting table. I wychodzi Wam fajerwerka, która mniej więcej wybucha tak. I pewnie, jak już wiecie, to zależy, jakie barwniki wybracie, taki wybuch dostaniecie. I teraz przechodzimy do odcinka fajerwerki do elytry. Potrzebujecie prochu i papier, układacie to jak tam chcecie. Wychodzi fajerwerka. I zwiększając proch nie możecie, w sensie możecie przedłużyć, ale właśnie nie możecie za bardzo, bo maksymalne to mogą być tylko 3. Można też 2. I teraz Wam pokażę 2. Znaczy to było 1, to było 2, wiem, wysokie, i to było 3. Polecam, jak ktoś bardzo często podróżuje elytrą. I no, to by było na tyle. Dziękuję za oglądanie i pa pa!